Wzrastający gwałtownie popyt na energię to główny temat konferencji World Energy Outlook 2011, której w Ministerstwie Gospodarki przewodniczył minister gospodarki wicepremier Waldemar Pawlak. Zdaniem ministra w najbliższych kilkudziesięciu latach świat powinien nauczyć się jeszcze bardziej oszczędzać energię, bo zapotrzebowanie na nią gwałtownie rośnie. Do roku 2035 zwiększy się o 1/3.
Jest mocna presja na wszystkie działania, które dotyczą efektywności, które dotyczą zmniejszenia zużycia, lepszego wykorzystania energii i wchodzenia w nowe technologie. W poprzedniej prezentacji było podkreślenie znaczenia samochodów elektrycznych. Myślę, że to dzisiaj jest ogromnie ważne nie tylko w kontekście tańszego przemieszczania się, ale jakby popatrzeć na moc zainstalowaną w takim samochodzie, na pojemność baterii, to można śmiało powiedzieć, że nawet taki jeden samochód elektryczny postawiony w garażu może być takim domowym też akumulatorem, który będzie kupował taniej energię poza szczytem, a sprzedawał ją nam do domowego użytku wtedy, kiedy jej bardziej potrzebujemy, a kiedy równocześnie na rynku ona jest droższa. Chcę tu też powiedzieć o działaniach naszego operatora systemowego, PSE Operator, który wspólnie z Urzędem Regulacji Energetyki poszedł w kierunku taryf wieloletnich, a także wprowadził rozwiązania z firmami energochłonnymi polegające na tym, że wspólnie z tymi firmami steruje poborem mocy w ciągu dnia, tak aby obniżać zużycie energii w firmach energochłonnych w momencie, kiedy są te piki poranne i wieczorne, i dzięki temu nie potrzeba budować nadmiarowych mocy w wytwarzaniu energii elektrycznej, a firmy, które zużywają duże ilości energii, uzyskują premię, uzyskują korzyści za to, że lepiej sterują swoim zużyciem. To są te obszary, które będą nam towarzyszyły w najbliższym czasie.
Przewidywania Międzynarodowej Agencji Energetycznej zakładają, że do 2035 roku ludność Ziemi powiększy się o 1 700 000 000, a udział kopalin w wytwarzaniu energii spadnie z wyjątkiem gazu, zwłaszcza łupkowego, którego duże pokłady odkryto także w Polsce.